Jako wiceprzewodniczący odpowiedzialny za sprawy społeczne niejednokrotnie spotykam się z problemami ludzkimi i są one różnego rodzaju. Taką pierwszą podstawowym problemem jest to, że mieszkańcy, nie znając przepisów, nie znając tego urzędowego, takiego dosyć ciężkiego poruszania się, przychodzą i czasami wystarczy, żeby osoba właśnie taka jak ja, czy inny radny, czy ktoś, kto jest władzą nawet wykonawczą wyższą, wziął, pomógł pokierować takiego obywatela i problem jest rozwiązany. Bo niejednokrotnie to działa na tej zasadzie, że dla niego jest to sprawa nawet kilku miesięcy chodzenia i odbijania się niestety w tej machinie urzędniczej, ale jak przyjdzie do osoby, która zna urząd, która zna te problemy, jest to czasami jeden, dwa telefony i problem jest rozwiązany. No niestety mieszkańcy przychodzą najczęściej z problemami bytowymi, z problemami mieszkaniowymi i z problemami nawet zdrowotnymi. No, to są te takie filary podstawowe, które są zachwiane teraz w naszym społeczeństwie i tutaj jest sytuacja taka, że no, radny musi kierować osobę taką do odpowiednich instytucji samorządowych, chociażby Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie. Sprawy są przeróżne, bardzo skomplikowane. Niejednokrotnie no, nie można nawet pomóc, bo sprawy są w sądach, są złe rozstrzygnięcia dla petenta w sądzie. W każdym razie wysyła się taką osobę do jednostki podrzędnej Urzędowi Miasta i naturalnie należy to monitorować, bo w tych urzędach też różnie się dzieje. Młodzież jest podstawą funkcjonowania naszego narodu i podstawą naszej przyszłości, także bardzo ważnym problemem i myślę, że coraz bardziej widocznym jest to, że młodzież powinna być kształcona, zostawać w Polsce i działać na tyle w naszym kraju, żeby była zadowolona i żeby miała stabilność, poczucie stabilności pracy, bo to jest dla młodych ludzi najważniejsze. Brak pracy jest podstawą ich niezadowolenia, ich frustracji i tego, że niestety, ale wyjeżdżają z naszego kraju. Włączenie się w samorządność młodzieży jest dobrym objawem, bo przekaz, który idzie od młodzieży dla osób starszych, którzy działają w polityce, jest jakby nowum, które mogą analizować. I dlatego uważam, że czy to stowarzyszenia, czy partie polityczne powinny ten głos młodzieży brać pod uwagę i stwarzać im warunki do tego, żeby funkcjonowały te osoby chociażby w samorządzie. Tak? Wiadomo, że drogą do samorządu, do bycia radnym miejskim może być pierw działanie w Radzie Osiedla, w różnego rodzaju stowarzyszeniach. Notabene widać, że zaangażowanie młodych ludzi w tym kierunku jest coraz większe, ale politycy, ci dojrzali politycy powinni wiedzieć, że bez młodzieży i bez nowego widzenia świata, widzenia Polski, widzenia miasta danego, nie będzie dobrego funkcjonowania w naszym przypadku Szczecina. Także różnego rodzaju inicjatywy zachęcające młodzież do działania są bardzo ważne i te narzędzia już powoli stają się coraz bardziej widoczne, coraz większa świadomość naszych mieszkańców i też młodzieży jest widoczna poprzez chociażby budżet obywatelski, który w ostatnim czasie widać, że zatacza coraz większe kręgi, a głównym motorem w budżecie obywatelskim są właśnie młodzi ludzie, którzy nie mają w tej chwili możliwości władzy ani uchwałodawczej, ani wykonawczej niejednokrotnie, natomiast mogą w sposób społeczny włączyć się w te działania.